No, siema widzowie, dzisiaj sobie nagrywamy Car Crash. I sobie tutaj dzisiaj będziemy rozwalać samochód. Co tu się dzieje? Co tu się... Co? Ile was tu jest? Włączę sobie dźwięki, dobra. Dobra, chyba teraz będzie słychać. Dobra, let's go, wsiadamy do auta. Dobra, trochę ściszę, bo tu za głośno jest. Nie, policja mnie goni, nie, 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 zostaw, zostaw. Zostaw, zostaw mnie. Policja, nie, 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 policja, nie, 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 nie. No i tak, że jadę sobie dziwnie mega. Nie, policja! O, zemszczę się na niej. Chodź tu, wracaj! Bom! Może swoje. Hehe. Pokonałem policję. No halo! No przesuń się! No jak oni tu jadą. Idziemy gonić Teslę. Pum. Oj, dostała za swoje. Mimo że mi nic nie zrobiła. Wracaj tu, nie uciekniesz mi. Dobra, może trochę ściszę. Dobra, myślę, że jest git teraz. Co tu robi samochód? Czemu on spadł? No idź z tym samochodem! Ej, to jest moje auto, wracaj tu! Idę go gonić, ukradł mi auto. Ukradł mi auto. Wracaj tu! Z moim autem! Skopiowałeś mnie! Wracaj! No, jeszcze nie umiem jechać. O, siema. Siema ty, niebieski. Jak on tam ma? Idziemy go. Idziemy go rozwalić. Nie, dobra, tym autem się nie da jechać. Okej, teraz może sobie biorę sobie to auto. No, no co ty robisz? Idziemy sobie tutaj porozwalać moje auto nowiutkie ze salonu. No kurde! Co ty robisz? Ten co robi? Dobra, normalnie sobie jedziemy. O nie, o nie, o nie. A, spowolnij! Aha, dobra, dymi nam się z silnika.
No co ty robisz? Możesz jechać normalnie, a nie jakoś dziwacko. Jak ty jedziesz, chłopie? Wracaj tu. Nie radzę za siebie. Chodź tu. O, bum! Ale w ciebie walnąłem. Czemu ja go gonię? Nie wiem. Policja! Idziemy gonić policję. Chodź tu! O nie, teraz która to która? Ta chyba, bo tak się jej dymi. Wracaj tu! No kurde! Co wy robicie wszyscy? No co tu się dzieje? Ja nie mogę. Co oni tu robią wszyscy? O, pościgi robimy. <laughs> Ale coś robię na zakręcie. Ja pili. No co ty robisz? Chłopie? Porąbało cię? No co wy robicie? No i super, moje auto jeszcze. No jeszcze ma. Jeszcze, że silnika się pali. I cyk. Nie, co się stało z moim autem? Oby jechało, proszę. Jedź. No jedź. Dobra. Jest, udało się. Idziemy. Tu, tu, tu. Tu nie ma przynajmniej nikogo, więc mogę normalnie sobie jechać. No spokojnie, jedziemy sobie na maksimum, dawaj, maksimum! Jezu, no. Dobra, mamy tutaj też. Chodźmy sobie teraz na rampę. No, dalej. No dobra, już jestem. Pojedźmy sobie Titanikiem. Tylko gdzie on to był? Gdzie to jest Titanic? Kurczę, zgubił mi się. Ale wiesz, że tu gdzieś był Titanic. Nie, dobra, co ja gadam. Jedźmy sobie tym autem. Dobra, wsiadamy. I lecimy. O! Yo! To auto ma jakieś ograniczenie? No, mamy całą szybę rozwaloną. No co ty robisz? Mamy całą szybę rozwaloną oraz cały zderzak rozwalony. Dobra, to znaczy chodziło mi o silnika. No, no, no. Nie zna się tak bardzo nasz samochodek. Jedziemy! Io, io!
No co ty robisz, chłopie? Uciekam przed nią, on jest jakiś dziwny. Goni mnie! A! No ty mi... A, nie, no nie da się tutaj wytrzymać. Zostaw mnie! O, dobra, zgubiłem go. Mam teraz szansę go zgubić. Jedzie tu. Dobra, dawaj, dawaj. Szybko, szybko, szybko. Leć. O kurde, on zrobił drifta. Nie. Nie, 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 zostaw mnie. Szybko, szybko, odwróć się, odwróć się, odwróć się. No jedź! Goni mnie normalnie, no co za człowiek! Pali mi się silnika. A! Nie, moje auto samo jedzie. A! Moje auto. Chodź tu, wracaj. No zostaw moje auto. Nie! Auto, poczekaj na mnie! Auto! Wracaj tu! No co on robi z moim autem? No. Dobra, wsiadamy sobie do auta. I lecimy! Let's go! Udało mi się uciec od niego. O nie. Czemu on się do mnie przyczepił? Ja mu nic nie zrobiłem. Dobra. Jeszcze na czerwony pojechałem. O. Aaa! Nic się nie stało szczególnego. Lecimy. Dobra. Jakie jest twoje maksimum? No chyba nigdy nie sprawdzimy. Dobra, chodźmy teraz na budynek. Dobra, jesteśmy na budynku teraz i wybierzmy sobie najszybsze auto w grze. O, akurat bielutkie. A co tu robisz, bejkonie jeden? Musimy tutaj się rozpędzić i później skaczemy. No idź se stąd, ej! No bierz tego swojego grata! No ja nie mogę. No bierz to! No mi zaraz całe auto rozwali. Nie, dobra. No patrz, no ja jeszcze sobie zostawię tutaj auto. Ja nie mogę. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Wsiadamy do niego. O, zniknął, dobra. Dobra, wsiadamy do mojego auta. Tu nie, tu tak.
Dobra, rozpędzamy się. Za 3, 2, 1. Skaczemy! O! O! Okej. Moje auto się całkiem dobrze trzyma. Jedynie tylko szyba mu się rozbiła. Co mi coś spadło nawet jakie... Drzwi mi spadły, jak driftowałem. Yeah. O, siema bacon! Ja ci dam za te auto! Ale mu poleciało! O kurczę, to nie jego auto. O, szybko, szybko! Uciekamy! Nie widziałaś mnie. Kto to w ogóle mógł być? Dobra, rozpędzamy się na jakieś auto. O ile się tym da w ogóle kontrolować. Jedziemy. O, auto! Nie! Co ty masz z kołem? Czemu ty masz koło? Co? Wracaj tu! Gonię cię. Nie, dobra, to auto nie da się kierować. Co tu się stało? Czemu nagle sobie poleciał do góry? No idź. Dobra, kierujemy. No kurde, co tu się dzieje? No, to auto mi się bardziej podoba niż tamte. Ten przynajmniej wyrabia na zakrętach, a nie jak... No co ty robisz? O! Auto się nagle pojawiło. Co tu się dzieje? Czemu ty postawisz auto? No co wy robicie? To moje auto! No co on robi, no? Widzisz chłopa? Czekaj, rozpędzę się. Co tu się stało? Eee, zostawiaj za swoje. Chodź tu!